Powraca oryginalna Maggi. W oryginalnej kwadratowej butelce. Maggi nadaje potrawom niepowtarzalny charakter. Maggi. Przyjemność jedzenia. Po co używać innych, kiedy jest oryginał? Maggi. Niezapomniany smak.
Wielki dziś dzień, bo spełni się plan. Czekali już wszyscy, dziś uda się nam. Lepsze, tańsze, uproszczone, dwie nowe taryfy oddamy wam. Zasięg największy, taryfy najlepsze! Zaufaj więc nam. Tak, tak.
Najlepsza oferta na rynku, nowe taryfy, cały dzień oraz ty i ja. Minuta rozmowy już od 75 groszy.
Zuch, pingwin.
Powiedz tylko tak, tak.
Tylko teraz do każdej taryfy telefon w promocyjnej cenie.
Niepokonany mistrz karate Miyagi ma teraz nową uczennicę. Pod życzliwym okiem zakonników Julie uczy się nie tylko sztuki walki, ale również filozofii życia. Pat Morita i Hilary Swank. Karate Kid 4. Mistrz i uczennica. Dziś o 21 z nadajników naziemnych lub dekoderów Polsatu. Komedia znakomicie parodiująca popularne seriale telewizyjne. Producenci i scenarzyści chwytają się wszelkich sposobów, aby zainteresować widzów i przyciągnąć ich uwagę. W obsadzie same gwiazdy. Faceci z Biglem. W środę 31 stycznia o 20:30.